Nazywam się Leszek Gniadkowski. Jadę z numerem jeden z Częstochowy.
Nie, dobra, nie ma czasu na suchary, bo zostało tylko piętnaście sekund do waszego startu.
Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Wasza godzina wybiła!
O, nawet nie wiedziałem, że numery są zależne od zapisu. A ja jak się zapisywałem dwa lata temu na Wisłę, no to zapisy się bardzo szybko skończyły, więc tak sobie pomyślałem, że przypilnuję tego. Tyle. Stąd ta jedynka.
Zapisałeś się, rozumiem, a teraz żałujesz. Czy jeszcze nie żałujesz?
Jeszcze nie.
Jakie masz doświadczenie ultra? Wisłę słyszę, coś tam jeszcze?
Kuleszka Wisła, Pomorska i Bibitura skończyłem.
Bibitura, czyli to stary doświadczony ultras, rozumiem.
Tych Bieszczadów. Zajawka się zaczęła dwa lata temu od naszego kolegi, mówię naszego w sensie takiej grupy częstochowskiej, jestem z Częstochowy.
Tam jakieś ustawki macie w Częstochowie, tak?
Tak, dobre tereny, e, kolarzy dużo.
I co, kolega cię wciągnął?
Kolega zaczął już wcześniej jeździć w ultra i nie tylko mnie wciągnął, ale dużo osób z Częstochowy.
Gdzie debiutowałeś? Na Wiśle debiutowałeś.
Na Wiśle.
To jakbyś teraz tak wziął to, co jedziesz teraz, pomyślał o sobie i pomyślał o sobie z tej pierwszej Wisły. Co się zmieniło, co się poprawiło?
Ma dużo błędów.
No właśnie, jakie?
Będzie wypikane, tak? Krem do dupy, najważniejsze.
Znaczy, że nie wziąłeś na pierwszą Wisłę.
Tak, nie wziąłem.
No to nie, no to nie będzie wypikane, bo to jest najważniejsza rzecz, o której się mało mówi.
To jest najważniejsze.
Aha.
Jechałem ostatnie ponad trzysta kilometrów, dziewięćdziesiąt procent czasu na stojąco. Dwa. Myślę, no to jak każdy, za dużo bagażu.
Powiem ci, że pięć lat to filmuję. Wszyscy macie za dużo bagażu, wszyscy właściwie, no z wyjątkami. Dzisiaj pierwszy raz od pięciu lat trafił się gość, który powiedział, że za mało rzeczy wziął.
Oho.
Tu na Karpatie. Po prostu mało z roweru nie spadłem. A rzeczywiście nie miał dużo.
A ja się postarałem odchudzić.
Czyli, czyli pierwsza, w porównaniu z pierwszą Wisłą masz na pewno mniej rzeczy, tak?
No tak, tak. Nie mam nic do spania.
No ale też to jest sprawa gór trochę, tak? Że w górach jednak też się minimalizuje tą wagę roweru, nie?
No to był główny powód tutaj.
Do spania nic nie masz kompletnie?
Mam tylko śpiwór, ale nie mam namiotu, nie mam hamaka. Na Wisłę brałem hamak. Na Pomorską wziąłem hamak, a go w ogóle nie wykorzystałem. Ale śpiwór yy, wziąłem.
Rozważasz w ogóle spanie w plenerze, czy to jest tylko...
Już spałem.
A już spałeś nawet w plenerze.
No już spałem pod wiatą. No jednak próba znalezienia noclegu tak z godziny na godzinę
A gdzie? Gdzie szukałeś?
Komańczy.
Komańczy, no wszyscy jechali do tej Komańczy, może dlatego. I co, nie udało się znaleźć?
No nie udało się, ale zaliczyłem wiatę. Później jeszcze trzy osoby dojechały. Rano wstaliśmy i jedziemy dalej.
A to o której ci wstałeś? Ile, ile godzin jedziesz już?
Budzik nastawiony był na piątą, ale zebraliśmy się przed szóstą.
No jak ci się ta trasa do tej pory podoba?
Obawiam się tego, co będzie, bo no jednak te Bieszczady, fakt, dużo wypychów jest. Są one męczące. Natomiast, no i tutaj dłuższy kawałek z asfaltami. Natomiast Beskidy,
Nie będzie łatwo. Czyli co, boisz się tego, tego drugiego kawałka, znaczy za granicą tego kawałka?
tak, no i wiadomo, już człowiek trochę kilometrów będzie miał w nogach. I zobaczymy.
A jaki plan na dzisiaj masz? Jeżeli masz w ogóle jakiś.
Nie mam.
Czyli planem jest brak planu.
Na pewno skończę przed dwunastą.
Czyli do północy mniej więcej, tak? Nie dłużej.
Tak, tak. Ale gdzie mnie ta pora zastanie? No nie wiem, nie wiem. A może skończę wcześniej. W każdym razie z noclegami też już jest problem tutaj.
Aha. A gdzie szukałeś?
Pytałem się kolegów, oni szukali po całości.
Aha.
Ktoś gdzieś tam ostatni znalazł w jakiejś miejscowości. Więc już nawet nie traciłem czasu.
Czyli będziesz na spontanie coś tam próbował ogarniać.
Tak.
I jak twoje życie wygląda normalnie rowerowe? Gravel, szosa właśnie, treningi, nie treningi, trenażery jakieś.
To bardziej rekreacyjnie jednak. Czasami się zapiszę na jakieś ultra, no to, to, <laughs> no to sobie trochę pojeżdżę przed, żeby nogę wyrobić.
Okej.
Ale nie jestem typem sportowca, który trenuje trzy razy w tygodniu.
Ale jeździsz właśnie raczej na szosie na co dzień?
Różnie. Różnie mam szosę, gravel, y, M T B.
I rozumiem, że jeździłeś po górach na rowerze. No właśnie, skąd pomysł Karpatii?
Y, kolega jechał, który nas namówił na maratony. No i jakoś tak wyszło, że a nuż, a może by spróbować.
Ale masz doświadczenie jakieś w jeżdżeniu M T B po górach wcześniej?
Częstochowy czasami się wybieramy w Beskidy. Blisko.
Czyli takie wycieczkowe bardziej klimatem. Mhm.
Tak, sama Częstochowa, no to jest Jura też, też y, teren mocno pagórkowaty.
Powiedz, co jest tu najtrudniejszego na tym ultra, znaczy na tej Karpatii, tak jak do tej pory jedziesz? Z czym tu się trzeba zmagać? Co tu trzeba pokonać?
Wypychy po szlakach pieszych z kamieniami. Czyli nie mamy jakiegoś typowego szutra, tylko wąska ścieżka. Czasami ten rower trzeba podnieść.
To jest największą na razie trudność ci to sprawia.
No, jeżeli jest taki szlak przez parę kilometrów w górkę,
Jakby ci kazali wrócić tą samą trasą, czyli tysiąc dwieście Karpatia, co ty na to?
gdzie dzisiejszy chyba nie.
Zadaję takie pytanie też tutaj. Ciekaw jestem, jaka będzie twoja odpowiedź, bo pytam ludzi, którzy Wisłę przejechali. Jakbyś jeden kilometr Karpatii, to do ilu kilometrów Wisły byś to mniej więcej porównał?
Nie ma takiego porównania w ogóle, dlatego że jeden kilometr Karpatii e, można przejechać dziesięć razy, czy przebyć dziesięć razy dłużej niż jeden kilometr Karpatii. Żeby to porównywać.
Aha, rozumiem.
Wisła była pierwsza.
Okay.
Jechaliśmy bardziej w celu, zobaczymy, co to jest. Nie nastawialiśmy się na ściganie.
Razwiedka, razwiedka bojem, jak to mówi.
Tak.
Fajnie, dziękuję ci bardzo, powodzenia, trzymaj się. No powiedz, co tam miałeś uzupełnić jeszcze, że koma zrobiłeś, bo opowiedz coś tam.
Nie, no kołem się nie będę. Trzeba pamiętać o klockach. Koniecznie trzeba zabrać parę par.
Ale to co, mimo suchej pogody idą klocki, tak?
Idą klocki straszne. Dzisiaj będę wymieniał drugą parę. Mam nadzieję, że wziąłem trzy. Mam nadzieję, że mi starczą.
Ale właśnie metal czy nie?
Półmetal. Trzeba było brać pełen metal. Druga sprawa, buty, dobre buty. Do chodzenia, bo typowe M T B, sztywna podeszwa, średnio się to sprawdza. Natomiast takie mam. Trochę się męczę.
Czyli bardziej turystyczne wziąć byłoby dobrze.
I, i teraz bym pewnie wybrał taką półtwardą, ale nadal M T B.
Aha.
Chodzę, no nie można zgiąć po prostu nogi, człowiek się męczy.
Czyli warto to też wziąć pod uwagę, że tutaj nie tylko jest jazda, ale też dużo chodzenia jest.
Tak, tak. No i oczywiście dobre skarpety.
Gdzie myśmy się widzieli przedwczoraj, to jak te dwa dni ostatnie? Gdzie tam dojechałeś? Do Krynicy dojechałeś czy dalej? Gdzie nocowałeś? Bo myśmy się widzieli w Wyszowatce. No i jak te dwa dni w ogóle, jak ci się jedzie?
Wyjątkowo dobrze, gdyby nie słońce. Wyciąga energię w okolicach jedenastej, dwunastej, trzynastej.
No właśnie, myślę, że sporo ludzi rozważy jazdę po ciemku, albo przynajmniej bladym świtem, nie?
Może tak być.
Tak na przykład o czwartej wstać, czy o trzeciej, nie?
Dzisiaj jest trochę lepiej, bo e, ta trasa przypadła na Na jazdę tylko w lesie praktycznie.
No teraz też macie turbacz w lesie właściwie. A tu jest cudnie, bo to od tej rzeki jest chłodniej.
Też.
Czuję.
Ale małe fragmenty, wystarczą naprawdę małe fragmenty. Gdzieś na halę wyskoczyć.
A jak trudność tej trasy, jak ją oceniasz? Tak technicznie, bardziej mówię od strony technicznej. Dobra, podejścia są, no a taka trudność ogólna?
To chyba każdy musi ocenić. Z zjazdami nie ma problemu. A podjazdy, no to
Nie było żadnych hardkorów do tej pory?
nie. Podjazdy, no to zależy kto co chce. Dla jednego będą trudniejsze, dla innego będą łatwiejsze.
Jasne.
Ktoś i tak będzie musiał w końcu na którymś poziomie zejść, pchać.
No tak, Zbyszek Mosowczy to nawet w wywiadzie powiedział, że on czasami celowo schodzi, żeby na przykład rozciągnąć trochę mięśnie, bo on w ogóle biega, nie?
Tak, tak. Trzeba się zdecydować w pewnych momentach, czy lepiej podjeżdżać, czy podchodzić w tym samym tempie. A jednak podejście będzie mniej męczące.
Fajnie, dzięki jeszcze za uwagi. Trzymaj się, mam nadzieję, że może do zobaczenia przed metą jeszcze.
Okej, dzięki.
Powodzenia.